Tu żeśmy się przemieścili, proszę Państwa, do sąsiedniego pomieszczenia. W tym pomieszczeniu są świadczone usługi związane z ozonem. To jest sauna ozonowa i ona pełni tutaj funkcję saunoterapii, tlenoterapii i ozonoterapii. To znaczy w jednym urządzeniu, które składa się z trzech części, możemy trzy korzyści uzyskać. Do sauny wchodzimy ze względu na bezpieczeństwo. Wchodzimy bez głowy, jest to takie siedzenie w środku. Wykonane jest ono z drzewa z jodły kanadyjskiej. Chodzi o to, żeby drzewo było jak najmniej zażywiczone, ponieważ z promieniami podczerwonymi i z ozonem nie ma wtedy żadnej reakcji. Ja Państwu włączę, zobaczycie, to są cztery promienniki kwarcowe. One są identyczne jak promienniki w inkubatorach dla niemowląt, tylko o zdecydowanie wielkiej mocy i są skonfigurowane pod względem długości promieniowania IRA, IRB, IRC. Ta rurka, którą Państwo widzicie, tutaj jest dostarczany to rurko ozon do środka. Ja ją przymknę, także ja pokażę Państwu, wejdę do środka, usiądę. Jak to wygląda, jak się siedzi w tym, prawda, Kuba? I tutaj jest regulacja, proszę Państwa, siedziska. Teraz jest ustawione dla osoby troszeczkę niższej. Ja mam przeszło 1,80 m, około 1,85 m i powinienem mieć to ustawienie trochę, trochę, trochę niżej. Tutaj o tą część uszczelniamy oczywiście ręcznikiem, prawda?
Tak jest.
I w czasie pobytu w saunie, kiedy promienniki podczerwieni grzeją, oddychamy przez kaniulę tlenową, ewentualnie maseczkę tlenową.
Ewentualnie maseczkę tlenową mamy do wyboru. Są, tak, dokładnie tak.
Ja wyjdę teraz, robi się dosyć ciepło, ja ją wyłączę. Tutaj oczywiście możemy, proszę Państwa, ustawiać, bo jest cały protokół na przebywanie w saunie. Temperatura jest, możemy regulować temperaturę i czas przebywania. Po skończeniu danego czasu jest sygnał, żebyśmy przyłączyli. No tutaj Państwu pokażę. Tutaj dodajemy temperaturę do 65 stopni. Prawda? Tutaj ustawiamy czas w minutach. Ja ją wyłączę teraz.
Następnym urządzeniem, które w skład sauny ozonowej wchodzi, jest generator ozonu, który jest skonfigurowany z koncentratorem tlenu. Chodzi o to, żeby stężenie, które jest zdatne dać to urządzenie, było skonfigurowane z przepływem tlenu, z zasileniem.
Tak, i właśnie ważne jest to, że bo to ozon zasilany z koncentratora właśnie tlenowego, nie z powietrza atmosferycznego. To jest kluczowe.
Absolutnie. Wtedy otrzymujemy ozon tak zwany medyczny, dla celów medycznych.
Dokładnie, dokładnie. I z takim ozonem dopiero możemy pracować w odpowiedni sposób, żeby tą terapię przeprowadzić w sposób właściwy.
Po skończonej sesji, proszę Państwa, ja włączę Państwu, zobaczycie, jak to będzie. Najpierw włączamy koncentrator tlenu.
Koncentrator?
On oczywiście jak oddychamy, tu jest, żeby lepsza wilgoć była, żeby nie był za suchy. Po włączeniu później się żaróweczka na zielono zapali. Włączamy generator ozonu. W tej pozycji ustawiamy przepływ, jaki powinien być. I wtedy ozon wyprodukowany leci na ten, wtedy ciało jest wtedy rozgrzane, pory rozszerzone i on ingeruje do głębokości
Ciężko powiedzieć.
powięzi.
Powięzi.
I natomiast chciałem Państwu pokazać jeszcze następną funkcję. Kiedy gałkę przekręcimy w ten sposób, po wyjściu jednego klienta, to tu mamy opcję dezynfekcji kabiny, żeby następna osoba, sterylizacji, żeby następna osoba mogła wejść do atmosfery czystej, żeby się nie obawiała tego.
Tak.
Ja króciutko Państwu powiem, jakie są zalety korzystania z sauny ozonowej. I powiem pod swoim kątem, co dla mnie najistotniejsze, jeżeli Ty będziesz miał jakieś inne przemyślenia, powiedz.
Okej.
W pierwszym rzędzie likwidacja z organizmu zdecydowanie szybciej pestycydów chloroorganicznych, glifosatu. Bardzo istotna rzecz dla naszego zdrowia. Następna sprawa, likwidacja metali ciężkich. Oczywiście nie wszystkich, później Państwu opowiemy, jak cała procedura wygląda, ale zdecydowanie przyspiesza to działanie tej sauny. Następnie, proszę Państwa, likwidacja bisfenolu A i metabolitów bisfenolu A. Też bardzo istotna rzecz, dlatego że to mamy w powietrzu, w wodzie, w żywności, wszędzie praktycznie.
Tak, no i w zasadzie też warto wspomnieć, że jest to proces, który nie robi się tego jednorazowo, tylko tego typu rzeczy powinniśmy powtarzać cyklicznie, bo żyjemy w środowisku, jakim żyjemy. Wokół nas wszędzie są metale ciężkie z powietrza, z żywności, to są wszędzie. Jak oczyścimy się raz, to i tak wróci. Także to jest jakby proces, codziennie oddychamy, codziennie jemy, codziennie te reakcje zachodzą pewne, tak?
Ale wtedy wzmacniamy siłę odpornościową organizmu, bo organizm nie jest podzielony wtedy Różne walki z różnymi dolegliwościami, jak mamy czyste podłoże.
Tak. To jest prawda, tak.
No.
Tak, bo zupełnie inaczej jest pokonywać dane schorzenie, walczyć z danym schorzeniem, jeżeli organizm rzeczywiście nie skupia się na drobnych sprawach, którymi można zapobiec, wzmacniając układ immunologiczny człowieka. I to jest jakby istotą.
I proszę Państwa, bardzo istotną rzeczą jest też, że korzystając z sauny ozonowej uzyskujemy w organizmie tak zwany czwarty stan skupienia wody. Jest to stan wody między postacią ciekłą a stałą, taka postać żelowata, i on warunkuje zdrowie naszych komórek. Komórka, która jest chora, naładowana jest dodatnie. Komórka zdrowa natomiast, jeżeli wprowadzimy ten czwarty stan skupienia wody, ona wypycha ładunki dodatnie, uzupełniając je ujemnymi, tymi dla nas zdrowymi.
Tak.
Bardzo, bardzo, bardzo istotna rzecz. To no, niesamowicie ważna pod względem prozdrowotnym.
No z tego też względu, że komórka ma potencjał ujemny i o tym trzeba pamiętać też. I dlatego takie to ma znaczenie, tak.
Tak jak woda, tak jak powietrze, którym oddychamy, jeżeli więcej ładunków ujemnych niż dodatnich jest, wirusy i bakterie mają ładunki dodatnie, więc wrywają nam w powietrzu.
Dokładnie.
Jak przyjdziemy do komory normobarycznej, pokażemy Państwu nam, że tam są urządzenia, które jonizują powietrze, oczyszczają te ładunki, zmieniając ładunek dodatni, ale to już wszystko tam spadają, nie oddychamy.
To wszystko wiadomo, myślę, że jak w środku będziemy.
Nie oddychamy. Bardzo istotną rzeczą jest, proszę Państwa, że też możemy przy pomocy tej sauny ozonowej niwelować, i to dosyć w dużym stopniu, wszystkie problemy stresowe, depresyjne, odstawiennicze. Bardzo ważna rzecz. Sauna ozonowa używana jest na przykład u osób, które przez jakiś okres czasu piły, uzależniły się od alkoholu, żeby zmniejszyć, zdecydowanie zmniejszyć, zwiększyć komfort życia osoby uzależnionej. To nie tylko alkohol, ale inne używki
Też chodzą grę, tak.
też wchodzą w grę. No i oczywiście, nie wymieniłem, cała masa z różnych problemów kostno-stawowych. Te mięśnie się nam rozciągają, powięzie zaczynają lepiej, lepiej pracować. Możemy, pracując ciężko, nie zdajemy sobie sprawy, nie mamy czasu na to, żeby uprawiać sport, więc takim zamiennikiem w cudzysłowie jest to, że wchodzimy i regenerujemy się w tej saunie.
Dokładnie, taka szybka, szybka regeneracja w pigułce, można powiedzieć, tak? Ludzie teraz żyją szybko, ludzie chcą teraz efektu na wczoraj praktycznie, co jest trochę błędem, no ale no takie społeczeństwo nam się zrobiło. Sauna jest takim świetnym panaceum dla osoby, która uprawia sport i chce ten proces regeneracji przyspieszyć w swoim organizmie. Jest to taki złoty środek między tempem odpoczynku a wykonaniem pewnego zabiegu.
Ale sami doskonale wiemy, że jak jesteśmy bardzo zmęczeni, to trudno nam jest zasnąć.
Tak, zgadza się.
Więc korzystając z tej Z tej sauny likwidujemy ten stres, zmęczenie, idziemy wtedy spokojnie, spokojnie spać.
Dokładnie. Jeżeli jeszcze w tym aspekcie na przykład dołączymy od razu noc w normobarii fajnie połączoną, no to już rano stajemy mega zrewitalizowani, z fajną pozytywną energią, dobrze dotlenieni, oczyszczeni, odstresowani. To jest kluczowe.
Nie wiem, czy Państwu przedstawiać teraz, jak wygląda cały proces saunowania, tak pokrótce.
Możemy pokazać pokrótce, tak.
Czy my żeśmy wymienili wszystkie zalety sauny?
Wiesz co? Najważniejsze. Takie najważniejsze, tak.
Tam jeszcze sprawy krążeniowe wchodzą, to jest specjalny protokół korzystania z sauny.
Wiesz co?
Zaczyna się takiej od temperatury bliskiej temperaturze człowieka, 36,6, prawda, zwiększa się o stopień 2, tak samo czas zwiększa się od 7 do 8, 8 do 9 i tak dalej. I takich zabiegów się wykonuje 10 najlepiej. Później się robi tydzień przerwy, następne powtórzenie i wtedy nasz organizm jest przygotowany do później, żeby to saunę od czasu do czasu brać.
Ja myślę, że tu warto by wspomnieć teraz w tym miejscu, jakie osoby mogą z takiej sauny skorzystać. To by była fajna, taka kluczowa informacja.
Może ja powiem, kto nie może korzystać.
Albo o, kto nie może korzystać. Dokładnie.
Zauważyliście Państwo, że głowa znajduje się poza tym. Większość przeciwwskazań skorzystania z sauny, dlatego że jakby głowa była w środku, by było bardzo dużo przeciwwskazań. Natomiast jeżeli mamy nienagrzewany półkul mózgowy i ta głowa jest poza obrębem nagrzewania promieniami podczerwieni, jest parę przeciwwskazań. Ciąża obligatoryjnie, jak zwykle. Przeszczepy, kto ma przeszczepy silikonowe. Sprawa rozruszników jest nie do końca, jedni twierdzą, że tak, drudzy nie. Załóżmy, że nie. Po świeżym zawale serca, po świeżych wylewach tak samo nie. W niektórych dolegliwościach i chorobach nadnerczy tak samo nie powinniśmy korzystać z sauny. Z mojej wiedzy wynika, że jest to jedyna sauna, którą można zakwalifikować jako sauna medyczna. Ona jest kupowana przez firmę hiszpańską, która produkuje te sauny i jest sprzedawana jako produkt medyczny. Generator ozonu jest też urządzeniem medycznym, koncentrator tlenu jest urządzeniem medycznym. Waga 60 kg, mobilne, można to ustawić w dowolnym miejscu, dużo miejsca nie zajmuje, 70 cm na metr, na metr 35. I tak pokrótce, jaki jest taki standardowy proces korzystania z sauny. Wchodzi człowiek, oczywiście nie najedzony bardzo, tylko nawodniony. Możemy jeszcze 15 minut przed skorzystaniem sauny zastosować tak zwany ozon zgodny z naszą fizjonomią. Ozon fizjologicznie przeznaczony dla człowieka. Nie zrobiony, nie wyprodukowany przez urządzenie.
Wodór.
Wodór, przepraszam, wodór. Cofam ozon, przepraszam Państwa, wodór. Co ja bym bez Kuby zrobił, proszę Państwa. To jest.
Ciekawa historia. 15 minut przedtem następuje wypełnienie wodorem i wtedy oczywiście pijemy dosyć, dosyć, dosyć dużo, chcąc zwiększyć pocenie.
Wodorem, dokładnie.
Wchodzimy do sauny, nastawiamy zadaną temperaturę i czas i w tym czasie podłączamy koncentrator tlenu i oddychamy przez kaniulę silikonową.
Bądź maseczkę tlenową, tlenem, tak.
Wdychamy nosem tlen i wydychamy. I mamy ten proces saunowania, proces saunoterapii i tlenoterapii. Po 10-15 minutach następuje proces ozonoterapii i zaraz po ozonoterapii powtarzamy znowu proces saunoterapii i tlenoterapii. Po skończonym około minuty czasu wychodzimy, ubieramy się. Jeżeli ktoś czuje dyskomfort, korzystamy z prysznica.
Dokładnie. Prysznic, który u nas jest dostępny w obiekcie, także jeżeli ktoś po zabiegu będzie miał chęć skorzystania, jest łazienka tego celu przygotowana z prysznicem, gdzie komfortowo będzie można skorzystać.
Ja tak jeszcze króciutko powtórzę, także moim zdaniem pestycydy chlororganiczne, glifosat, metale ciężkie, bisfenol A, inne substancje smogowe, które znajdują się w naszym organizmie na skutek przebywania w takiej, a nie innej atmosferze, zostają w różnych badaniach różnie jest określone, od 15 do 30% razy szybciej są wydalane z organizmu niż przez wątrobę, nerki, które obciążane przez skórę jest najpóźniej.
Tak. Przyjemnie. A przy okazji szybka regeneracja. Jeżeli ktoś, powiedzmy, potrzebuje takiego wsparcia, nie jest w stanie jakby zregenerować się w odpowiednim tempie, odpoczywając po prostu, nie wiem, w zaciszu swojego domu, to jest to, myślę, świetne rozwiązanie do wsparcia dla sportowców, dla osób zestresowanych, dla osób pracujących pod obciążeniem psychicznym, fizycznym. Tutaj nie ma to większego znaczenia, bo jest to kompleksowe rozwiązanie, które pozwala po prostu zregenerować się bardzo szybko w krótkim, krótkim czasie.
No i też tutaj okres rekonwalescencji po jakichś zabiegach chirurgicznych, po hospitalizacji i tak dalej, sauna przyspiesza do dojścia do normalności, do zdolności człowieka do codziennego funkcjonowania. Dosyć istotną rzeczą jest, przepraszam, że przerwam Ci, Kuba, dosyć istotną rzeczą jest, żeby przed procesem korzystania z sauny aktywizować nasz organizm, żeby był lepiej przygotowany do tych warunków i odbywa to się zaraz obok przy pomocy tak zwanego w cudzysłowie wora ozonowanego.
Dokładnie, tu masz osłonę, pokażę. Tak jest.
I to są to urządzenia, tylko krótko opowiem urządzenia. Generator ozonu, koncentrator tlenu, koncentrator tlenu, generator ozonu, generator ozonu z destruktorem i dosyć dużej pojemności wór.
Wór.
Oczywiście jeżeli wchodzimy do tego wora, wchodzimy głowę trzymając na zewnątrz.
Też nie ma. Dokładnie.
W niektórych wypadkach przy niegojących się ranach reaktujemy do pasy, do opasy.
Do pasa.
Tak, jeśli chodzi przede wszystkim o sam wór, jest to pewna forma aktywacji, jakby przygotowania do tego zabiegu sauny. Jeżeli powiedzmy mamy człowieka, który walczy z pewnym schorzeniem różnego rodzaju i chcielibyśmy sprawdzić, jak tutaj ozon będzie wchodził w reakcję. Oczywiście trzeba zaznaczyć, że ozon nie niesie skutków ubocznych sobą, jeżeli jest odpowiednio ta cała procedura jakby przeprowadzona. Ozonu nie wolno wdychać, o tym trzeba pamiętać, dlatego głowa pozostaje poza workiem. Ozon jest tylko i wyłącznie wtłoczony do samego worka na ciało człowieka. Co daje, jakie możliwości, Darku? Byś dopowiedział?
Tak, bo tu jeszcze bardzo istotna sprawa. Ozon nie na każdą osobę działa. Tego dokładnie nikt nie wie.
Tak.
To jest w dalszym ciągu opracowywane. Prawdopodobnie zależy to od genotypu, grupy krwi, zakwaszenia organizmu i tak dalej. Ale tak statystycznie, tam różne jednostki chorobowe różnie wyglądają, ale żeby tak skrócić to na 10 osób, ozon zadziała na 4-5 osób.
Tak.
Z tym, że tutaj jest bardzo ciekawa historia, która tyle lat to robi i mnie bardzo zadziwia, że efekt po ozonowaniu na przykład po worze może być w ciągu 24 godzin.
No to jest bardzo zaskakujące.
I wtedy to świadczy o tym, że akurat ta procedura jest dla danego człowieka, a tak jak wspomniałeś, rzeczywiście ozon może zadziałać na plus, w ogóle nie zadziałać, natomiast tej trzeciej części minusowej tutaj nie występuje.
Tak. Czyli jakby prostym językiem mówiąc, nie ma skutków ubocznych. Czyli jeżeli nikt go nie będzie wdychał, nie będzie żadnych innych procedur związanych z ozonem wprowadzał.
Tak, zabezpieczamy oczywiście drogi oddechowe i oczy przed działaniem ozonu.
Tak, tak, to jest podstawa.
Oczywiście tutaj składniki, że cały czas są serwisowane koncentratory tlenu, wymieniane filtry i tak dalej. One są przystosowane, na przykład ten koncentrator do 10 litrów przepływu tlenu, prawda? Ale on musi być skonfigurowany z tymi urządzeniami i w razie czego, jak jest za dużo ozonu, żeby puste tak zwane wyładowania koronowe nie były, destruktor ozonu jest, który uwalnia.
Tak, to właśnie chciałem powiedzieć.
Chodzi o to, no przepraszam, że ci przerwałem, ale chodzi o to, żeby tak, nie mieliśmy więcej ozonu, mniej ozonu, więcej ozonu, wtedy on jest niewłaściwy, wtedy nie idzie prozdrowotnie, a jeżeli mamy taką ciągłą linię, to wtedy on działa właśnie prozdrowotnie.
Ale okej, śmiało. To, co doświadczają osoby, które korzystają rzeczywiście z tego typu zabiegów na worku ozonowym, są dość ciekawe, bo reakcje są często obserwowane na, no, nieraz zaskakujące, to się zgadzam z tym.
Zaskakujące nieraz.
Od czasu, jak się tym zajmujemy, to też, bo są nieraz się wydają po prostu efekty bardzo zaskakujące, że na przykład jakieś zmiany skórne się pojawiają, są pewnego rodzaju wykwity.
Trudne do uwierzenia.
Mamy tutaj w historii parę osób, które miały bądź znamiona, na przykład na piersi, z którymi dermatolodzy walczyli przez cały rok. 4 zabiegi na worku ozonowym rozciągnięte w czasie, oczywiście około tam 3 do 4 miesięcy bodajże tak było, tak?
Znaczy nie wolno za często, proszę Państwa, powtarzać, bo wtedy jeżeli za często powtarzamy, to jak gdyby upośledzamy swoje układy odpornościowe i różnego rodzaju inne układy, które stają się leniwe.
Właśnie, może chodzi o częstotliwości takich zabiegów, to jest istotne.
Tak w cudzysłowie, jakby one były inwalidami, nie chciałoby się pracować, one muszą pracować.
Muszą pracować, tak.
Więc nie możemy przeprowadzać ciągłych stymulacji.
Bo jest od 3 do 7 tygodni, w niektórych przypadkach krócej, mniej przerwa musi być, tak?
W zależności od typu schorzenia, od tego, co się w tym organizmie człowieka dzieje, czy jest coś bardziej skomplikowana jakaś rzecz, czy prostszy temat do rozwiązania.
Dokładnie tak.
I kończąc temat tej pani właśnie, o której tutaj mówię, 4 zabiegi na worku ozonowym, czyli około 3-4 miesięcy udało się całkowicie to znamie usunąć bezpowrotnie. Pani uzyskała świetne samopoczucie. To oczywiście żeśmy robili na przemian również tlenoterapię w normobarii regularną, którą też pani tutaj kontynuowała.
Tak, tutaj, ja przepraszam, Kuba, że ci przerywam. Tutaj jest dosyć istotna rzecz później, żeby połączyć te dwie procedury razem z przebywaniem w normobarii.
No, to opowiadaj śmiało.
I jeszcze bardzo jedna istotna rzecz, o której ja teraz pamiętam, bo tak ja częściej zapominam niż ty.
A mi uciekło pewnie gdzieś. No.
Olej kokosowy ozonowany.
A to też fakt. To jest bardzo fajny produkt, przede wszystkim.
Po tym, bo to już takie domowe jest użytkowanie wtedy, żeby sobie przedłużyć.
Tak. Ale tu w kontekście przymoczek pewnie chcesz powiedzieć, tak? Czy jeszcze nie? Jeszcze bardziej stany zapalne, bardziej w tym aspekcie.
A w kontekście przymoczek, proszę Państwa, w czasie ozonowania może nastąpić gwałtowny wyrzut toksyn i żeby wątroba i nerki nie obciążać ich za bardzo, wtedy te przymoczki się stosuje.
No bo przymoczki się wiążą z workiem. Dokładnie.
Przymoczki to jest gaza jałowa ozonowana w soli fizjologicznej z dodatkiem kory zielonego bursztynu, izocyjanu i tam kwiatostanu kurkumy i ona pełni rolę tak jak gdyby, <laughs> jak to takim prostym językiem powiedzieć, nie mam słowa.
Znaczy przede wszystkim zabezpiecza jakby nasz organizm przed dalszym jakby wyrzutem pozostałości, które gdzieś tam w organizmie się zadziały, żeby jakby ułatwić proces detoksu z organizmu człowieka.
Szukam, szukam.
O, to jest może pozostałości,
Ułatwiającym wydalanie jakichś substancji toksycznych, niepotrzebnych, chorobotwórczych z naszego organizmu.
które mogłyby się uwolnić po procesie ozonowania na przykład, nie?
Tak.
Na tej zasadzie.
Ale bardzo istotna rzecz jest połączenie tych właśnie terapii związanych z ozonem, z sauną i tak dalej, z przebywaniem w normobarii, bo wtedy jest to, co obserwujemy, jest takie dopełnienie wtedy.
Tak.
Jest. Ci ludzie się naprawdę czują, można w to wie, ja bym proponował, spróbujcie Państwo, dlatego że jak spróbujecie, to będziecie wiedzieli, bo my możemy opowiadać Państwu, opowiadać, opowiadać na podstawie tych ludzi, którzy nas odwiedzają.
To co wszystko, drodzy Państwo, można powiedzieć, natomiast najlepsze są osoby, które korzystają z tego, doświadczają tego i później przychodzą z podziękowaniami po paru tygodniach, miesiącach, wracają z zadowoleniem tlenoterapię, bo udało się zrobić coś w krótkim, odpowiednim czasie, to czym na przykład walczyli sterydami czy innymi środkami przez dłuższy aspekt czasowy, tak?
Oczywiście wiecie Państwo, te wszystkie rzeczy trzeba jeszcze połączyć z odpowiednim stylem życia.
Tak, oczywiście.
Z neutralizacją, z minimalizowaniem stresu. Ciężko to jest w dzisiejszych warunkach, ale trzeba robić.
Ale no mamy ku temu środki.
Joga, która tutaj jest robiona, tak, jakieś typy masaże.
Joga, ale chociażby sauna, normobaria, to wszystko wpływa na zdjęcie stresu. Tak.
No, każdy ma tam swoje, inni po prostu medytują w jakiś sposób, ale chodzi o ten końcowy rezultat, żebyśmy psychicznie. Do tego jeszcze trzeba dietę dołożyć, prawidłowo odżywianie.
No dokładnie.
Nie?
Tak.
Bo zdrowie jest wielowymiarowe.
Jak takie
Po prostu, innymi słowy mówiąc, musimy o tych aspektach pamiętać. Woda, jedzenie, to co wspomniałeś, Darek. Radzenie sobie ze stresem, odpowiednie myślenie też takie, starać się myśleć pozytywnie oczywiście, wiadomo, łatwo jest to powiedzieć, ale da się to wszystko fajnie zrobić, projektować.
projektować pozytywną przyszłość.
Tak, dokładnie tak, to jest fajne, takie kluczowe pojęcie. Jakby mieć tą świadomość, że musimy z pewnych rzeczy kilku korzystać. Nie da się zrobić jednej cudownej terapii, bo nie istnieje, drodzy Państwo, taka cudowna terapia, która za nas zrobi wszystko jeszcze na wczoraj, tak?
Ale nieraz cuda się zdarzają, co my żeśmy doświadczyli.
Mamy najszyjszych czasów. Tak, no są cuda, no, chociażby wczoraj.
Nieraz naprawdę trudno wytłumaczalne. Ocieramy się często o lekarzy, którzy też
Tak. Rozkładają ręce, mówią, ale jak?
dla ciekawości, ale jak?
Ale oni mówią, ale jak to zrobiliście?
Tak.
Jak to się zadziałało w ogóle? Także to jest...
Bo proszę Państwa, ja Państwu powiem ciekawostkę. Nie wiem, czy Państwo w to uwierzycie, czy nie, ale postaram się, żeby wyjaśnić tak bardzo króciutko. Ozon to jest taki gaz, który niszczy komórki chore, te komórki złe, te komórki toksyczne, różne inne substancje, a te zdrowe komórki zostawia jeszcze w lepszym stanie.
Tak, w lepszej kondycji.
Czy to jest możliwe? Wszyscy mówią, nie, to jest niemożliwe. No.
No jest możliwe. No.
A to okazuje się, że jest możliwe. Ja Państwu tylko podam przykład na przykładzie stomatologicznym, jak stomatolodzy używają takiego aparatu DTA się nazywa. I on jest używany najczęściej w takiej dolegliwości, znaczy jednej z dolegliwości jest zespół suchego zębodołu. Po ekstrakcji zęba, wyrwaniu, tak, powstaje nam otwór, który jest zainfekowany, bo ten korzeń był po prostu chory, tak?
To jest właśnie najlepszy przykład. Tak.
I to szklane sondo przybliżamy do tego otworu po wyrwanym zębie, a z drugiej strony, w stronę gardzieli, zakładamy ssak, żeby nam się ozon nie dostał do pęcherzyków płucnych.
Dokładnie, bo nie wdychamy ozonu.
I proszę Państwa, ozon składa się tak z O, jednoatomowego tlenu i z cząsteczki tlenu O2.
Nie wolno.
Te O jest biobójcze, te O2 jest dotleniające. I te O nam niszczy zdrowe komórki, chore komórki, zdrowych nie ruszy, a O2 nam zwiększa potencjał energetyczny wśród komórek i powoduje szybsze gojenie się tej rany, zdecydowanie szybsze gojenie się.
Chore komórki.
I teraz odpowiedź. Dlaczego ozon zniszczy chorą komórkę, a zostawi zdrową?
Znaczy, to jest bardzo proste pytanie.
Dlatego, że chora komórka, tak, bakteria, wirus nie mają odpowiedniej, pełnej błony, czy lipidowej, czy chitynowej osłony tej.
Dla nas w sumie. <laughs>
Ona jest gdzieś, jak mówicie, naruszona, ona jest patologiczna.
Tak, może być spękana gdzieś, uszkodzona, tak.
I ozon wchodząc do środka rozbija przez utlenianie.
Od środka.
Natomiast zdrowa komórka ma pełną otokę.
I dzięki temu ozon mnie nie uszkodzi.
I dzięki temu po prostu odbije się, tak?
I dlatego ozon nie ma skutków ubocznych. Proste, jeśli chodzi o tego typu rozwiązania.
Ale to tak króciutko, bardzo skrótowo. Byśmy Państwa teraz zaprosili może do środka, do normobarii.
Tak, myślę, że możemy rzeczywiście wejść.
Do normobarii, tam byśmy sobie usiedli i o paru preparatach Państwu pewne rzeczy opowiemy i w ogóle o co można uzyskać w pobycie.
Tak, napresujemy się, chwilkę też porozmawiamy. No może w środku z normobarycznym, w sesji normobarycznej tlenoterapii, o tak można powiedzieć.
Tak, jakie sukcesy zdrowotne możemy zanotować, korzystając właśnie.
Tak. I tu będziemy bazowali głównie na doświadczeniach naszych gości, którzy przyjeżdżają, tak już wspomnieliśmy na samym początku, z różnymi z Polski. To jest dla nas miłe zaskoczenie i ciekawostka taka dla Państwa przynajmniej, że mamy gości z różnych części kraju, również z tych miejsc, gdzie istnieją inne normobarie, co nas również cieszy, bo też staramy się pokazać pewne aspekty ludziom, że przy stosowaniu tlenoterapii, pewnych innych jeszcze terapii, czy fajnego systemu żywieniowego, możemy naprawdę pójść w tą stronę do zdrowia, bo to jest kluczowe i po to to robimy.
Ja powiem Państwu jeszcze tak na marginesie jedną taką ciekawostkę. Ja się tego nauczyłem wszystkich posługiwania się ozonem na wschodzie w Rosji. I tu mamy takiego jednego pana, który do nas właśnie przyjeżdża, żeby zaczerpnąć zdrowie. I taki, że troszeczkę ja się zdziwiłem, zadałem pytanie, dlaczego pan tu do Polski przyjeżdża, jeżeli ja się tego tam nauczyłem i pan tam ma to jak gdyby w lepszym wydaniu, więcej fachowców jest i tak dalej.
Mhm.
A on mówi, że on nie znalazł, mówi, a tu jest połączenie ozonoterapii
Z tlenoterapią.
komory z tlenoterapią, z komorą normobaryczną.
No, z tlenoterapią, czyli z komorą też normobaryczną, dokładnie.
No, coraz więcej ludzi jest zainteresowanych, ale ponieważ jest taka sytuacja, nie inna, utrudnienie jest, prawda, przekroczenie granic, no to tak jest.
Taka ciekawostka.
Także zapraszamy Państwa do komory normobarycznej do środka.
Dokładnie, zapraszam.